Do wypadku doszło po godzinie 9 na drodze wojewódzkiej pod Wojnowicami. Kierujący Hondą jechał najprawdopodobniej od strony Krzywinia, prowadził auto zastępcze.
Kierowca był zakleszczony w samochodzie, musieliśmy wycinać, dokonać dostępu do kierowcy.
W jakim był stanie?
Był przytomny, ale obrażenia miały prawdopodobnie lewej nogi i żeber.
Z relacji kierowcy ciężarówki wynika, że samochód osobowy znalazł się nagle na jego pasie.
Ja jechał, on jechał stąd, ja stąd. I wyjechał gdzieś, no tu wyjechał, вот так он взял, to ile mógł, to w prawo wziął i wszystko jedno zaczepił.
Pan wjechał do rowu po uderzeniu czy przed uderzeniem?
Po uderzeniu, no to ja w prawo, ile mógł, to w prawo wziął, ale ile ty weźmiesz w prawo?
Tir z ładunkiem 20 ton znalazł się w rowie. Konieczne było przeładowanie zawartości całej naczepy. Ustaleniem okoliczności wypadku pod Wojnowicami zajmować się będzie teraz leszczyńska policja. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.